Siemanko, z tej strony Info, witam was już w siódmym odcinku z Negrosa. Jak możecie zauważyć, mam 270 kk. Sprzedałem tego swojego Rubina za 86 kk. Pięciokątną dziewiątkę za 35. No i resztę dozbierałem sobie na metkach 4-5. Pod świątynią Chwang tam dropię na tych metkach. Metki cienia, bodajże się tak nazywają. No i bawiłem się ogólnie jeszcze w handlarza. Kupowałem tanie rzeczy i sprzedawałem drożej. No i teraz kupiłem ze strój, przepłaciłem, wiem, ale lubię przypierdalać kasę. <laughs> Dobra, to teraz oddamy sobie księgę klątw. No i spalił, super. <laughs> Dobra, kupujemy sobie 12 paczek pelerynek. Będzie do V2 do ekspienia. Naprawdę okazyjna cena. Rzadko kto tak po tyle sprzedaje. Super, mamy. Dobra, już. No dobra, to dobijamy 46 level. Ogólnie wybrałem się z gildią na DT. Teraz koledze emonki na 9 palę. No i spalił, kurde lipa. Lecimy z branzą. Czy mu zrobi? Jest, kurwa, siedzi. Dobra, to sobie ulepszamy maskę strachu na 6 i zjarał, kurde. Dobra, wybrałem się z gildią jeszcze raz na DT. Robimy nimfę na 9, uwaga. No i wszystko pali, kurwa. No i oddajemy sobie księgę klątw. No i super. Dobra, dochodzimy sobie do gildii teraz. Nie mogłem do nich dojść. Chodziłem z nimi na DT. 3 dni trzeba odczekać od wyjścia poprzedniej. Dobra, oddajemy sobie księgę klątw i... No i chuj. <laughs> Zjarał. No i czytamy sobie tapka. Siedziałem 5. Silne. Zjarał. No i czytamy sobie teraz skille na bufie. Pomoc siedzi. Błogo siedzi. Odbicie spalił. Nawet dobrze. Dobra, to poleciałem sobie jeszcze raz na DT z gildią i ulepszamy teraz sobie okrągłą na 7. No i siedzi, super. Dobra, teraz drugie podejście będzie na szamance. No i zjarał, kurde. No dobra, to czytamy sobie teraz skille. Silne zjarał, tapka zjarał. Dobra, patrzcie, jakiego deala teraz robię. Myślę, że coś zarobię na tym. Duchowa zbroja 9, 16,5 kk, czyściutka.
No może tam coś zarobimy. <laughs> No i zobaczcie, warto jest zbierać ulepszacze. Kolega z gildii potrzebuje za pół ceny. <laughs> Oddajemy księgę klątw. No i jeszcze 9 sztuk. No i dobra, czytamy silne. Wbiło, tapek, wbił, super. No i dobra, dobijamy sobie 47 level. Ile tam jeszcze tego levela zostało? 700, kurde. Widzę, ogon plus mi poleciał. Ile? Z 500 warty jest. Super, dla mnie zajebisty zarobek na tych metkach. Dobra, to kupujemy sobie zielone potki, bo ten mental tak wolno bije, że to się w pale nie mieści <laughs> normalnie. Muszę w końcu skończyć te księgi klątw, bo tam chyba za te księgi dostaje się 15 czy tam 10 szybkość ataku. Dobra, lubię przepierdalać kasę. Kupię jeszcze fioletowe, <laughs> bo to wolne takie ten mental, że to się w pale nie mieści. <laughs> Chciałem wam właśnie pokazać, co wprowadzili do item shopu. Teraz są walentynki jakoś zaraz. 14 da. Kupujemy sobie oczywiście pudełko z walentynem. To jest pecik na 30 dni. Dodaję 1,5 KHP, 15 potwory i 50 doświadczenia dodaję. No jeszcze sobie kupimy czekoladowy amulet. To jest super odpał. Zajebisty. Zobaczcie, 50 PD doświadczenia, 20 szybkość ataku, 20 szybkość zaklęcia, 10 potwory, 10% PZ dodaje i P. Super. Zajebista sprawa. Ale będzie odpał teraz. Dobra, co tu jeszcze? O, jeszcze kupimy sobie na tydzień PDK, buty wiatru, rękę. I mamy, dobra. Wyjmujemy. O, amulecik. Zajebisty. Szkoda, że tylko 7 dni. No i te buciki na jeden dzień, godzinka. Dobra, otwieramy. Walentyna. No i jest pecik. 30 dni. Super wygląda, fajne. <laughs> O, zajebista animacja. Ile HP mamy? 18K, o! Już ładny odpał będzie. Alchemia. 530 DF prawie. Elegancko teraz na szybko. Zaraz sprawdzimy sobie hity na tych z tym odpałem na metkach, nie? Dobra. Dobra, jesteśmy. Teraz przetestujemy, jakie hity mamy w tego metka z alchemią. No po 1K. Czego teraz ten Walentyn? No 1200, zajebiście.
O kurwa. Amuletem zajebiście, teraz metek w 30 sekund będzie schodził. Ogólnie to jak się połączy, to razem będzie odpalony ten czekoladowy amulet i ten walentyn, to razem jeszcze to będzie dodawało 50 expa więcej, nie? To czyli mam teraz 150% expa plus is, plus Zisu, to jest 200% expa, ja pierdolę. To ja mogę expić na tych metkach. 30 sekund metek. O, potwora czwórka, ja pierdolę. Taka pompa, kurwa, tak się dropi. <laughs> Super. Dobra, teraz aura jeszcze. <laughs> Chuj, dobra, zajebiście i tak. Dobra, zostało mi trochę SM-ów. Kupię sobie szkaty Amora. Dobra, 5 sztuk starczy? Nie, chyba 4 starczy, dobra. Jest pierwszy. Lecimy następny. No, dwie sztuki jeszcze. Następny. Zajebiste rzeczy tu lecą. Zmianki jakieś, dodania. Chyba piąte, coś takiego. Dobra. Odbieramy. 4 sztuki. Ciekawe, czy teraz będzie to dostępne, że z metku będzie to leciało. Na walentynki. Fajnie by było nawet. Dobra, otwieramy. Pierwszy. Yangi. Niebieska. Fasolka. <laughs> Syf, kurwa. No i oddajemy sobie księgę klątw. No i 8 sztuk, super. Zajebiście, że 5 razy można to tworzyć, te szkaty Amora. Fasolka. Niebieska. Yangi. Piąty bon, kurwa, pompa w chuj. Dobra, trzecie podejście do Amorów. Eliksir. Biała, zajebiście. Yangi. No i piąty bon, super, zajebiście. No i czwarte podejście. Eliksir. Pelerynki. Cor Draconis. I krwawa. No, może być nawet. Powiem szczerze, dupy nie urywa. <laughs> Jeszcze raz otwieramy. Uwaga, leci 4-8 level. Siedzi, kurwa. O, speeda czwórka. O ja pierdolę. Ale fart. Na nagraniu. <laughs> Aurę daj. Aj chuj, gówno. Dobra, no to otwieramy ostatni raz. Zielona fasola, 2 kk, może być. Pelerynka. Cor Draconis. Może być. Cor Draconis. Też może być. Dobra, jakie tu kół poleciało, kurwa, smetka.
Gdzie to jest? Jakie? O, ogon plus. Kurwa, gówno. No i dobijamy 49 level. Ogólnie w tym odcinku będzie już na tyle. Możecie mi napisać w komentarzu, czy lepiej mnie słychać, czy zostawić tak jak w poprzednim filmiku było. Trochę szumiało. Mi się wydaje, że teraz trochę lepiej. Napiszcie mi w komentarzu. No co? Dziękuję za wbicie prawie 300 subskrypcji na YouTubie. Dzięki, na razie, cześć.